Śnieżka, najwyższy szczyt Karkonoszy, to nie arena sportowa, gdzie bite są kolejne rekordy w maratonach i ściganiu się na rowerach górskich. Mają być piesze wycieczki dla rodzin z dziećmi. Tak uznały władze Karkonoskiego Parku Narodowego i zapowiedziały ograniczenie zawodów sportowych na szczycie góry. Jacek Jaworski.
Karkonosze to jeden z najpopularniejszych kierunków turystycznych w regionie. W ubiegłym roku padł rekord, to ponad 2 miliony turystów. Co najmniej połowa piechurów zdobyła też Śnieżkę. Popularność wycieczek w góry przeszła najśmielsze oczekiwania. Ale po tym, jak czescy turyści postanowili wjechać na górę samochodem i spowodowali wypadek, władze tamtejszego Parku Narodowego postanowiły ograniczyć liczbę turystów po swojej stronie.
My chcemy ludzi na Śnieżce, tak? To nikt nie mówi, że my nie chcemy ludzi, tak? Czesi wyszli z taką inicjatywą, ponieważ i my też to widzimy, że lawinowy wzrost chętnych do organizacji imprez.
Latem rozgrywanych jest aż 14 różnych zawodów masowych, których meta znajduje się na Śnieżce.
Dla nas jest jednoznaczne, że pierwszeństwo do wędrowania po Śnieżce, do jej zwiedzania i do obecności na Śnieżce mają turyści piesi.
Zapowiedź ograniczenia imprez sportowych to zła wiadomość dla samorządowców z Karpacza, którzy z kolei woleliby przyciągać jak najwięcej miłośników ekstremalnych górskich wyścigów i zawodników, i kibiców.
Obawiam się, że tego typu informacje mogą odstraszać turystów, uczestników tego typu wydarzeń, no tym bardziej na początku sezonu.
Barbara i Radosław Wiśniewscy od 13 lat mieszkają w Londynie. Po raz pierwszy spędzają urlop w Polsce. Chcieli dzieciom pokazać Śnieżkę.
Można rozgraniczyć te dwa aspekty. Natura, zero reklam, zero komercji po tamtej stronie i można sobie wchodzić z rodziną, czy tam jak się chce. I można tutaj przyjść, gdzie jest komercja, imprezy.
Pomysł ograniczenia zawodów sportowych na Śnieżce podoba się turystom.
Są inne miejsca, żeby jeździć na rowerze, również są przeznaczone inne miejsca do biegania, a Śnieżka powinna służyć jedynie dla turystów, żeby przejść się na górę.
Teraz każda impreza masowa będzie wymagała zgody Karkonoskiego Parku Narodowego, zarówno po polskiej, jak i po czeskiej stronie.